Chowany, ale to modyfikacja. Marysia napisała w komentarzu super pomysły właśnie na chowanego, ale modyfikację. I ja wykorzystam tutaj jeden pomysł z tych wszystkich i będzie to chowany, ale w samochodzie. Więc muszę poruszać się po mapie samochodem, muszę siedzieć przez wszystkie trzy rundy w samochodzie i w ten sposób się właśnie chować wam. Mam nadzieję, że dobrze mi pójdzie i że wygram ponownie chowanego modyfikację trzy zero. Zobaczymy, zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał i zaznaczcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. Dawajcie znać, jak myślicie, kto wygra. A ja w tym momencie lecę na serwer, gdzie jest najmniej ludzi, a tylko po to, żeby im więcej was do mnie dołączyło. Zaczynamy! Dobra, uwaga, uwaga, wbijam, wbijam, wbijam i na pewno będzie dużo widzów, słuchajcie, na bank. Wcześniej nagrywałam już tego chowanego, ale słuchajcie, dźwięk mi się zepsuł, zniszczył mi się dźwięk. Nie nadawało się to do niczego. I teraz słuchajcie, jest też lipa taka, że ja w ogóle wyglądam jak nie ja, znaczy jak ja, więc ja muszę być nie sobą, żeby było mi łatwiej jakoś uciekać. Spałnię w tym momencie auto, uwaga, obym tylko zdążyła w nie wejść, okej, jestem już za kierownicą, więc też dobrze. No i teraz słuchajcie, lecimy i gdzieś tam się chowamy. Dajemy sobie speeda, dobra, dobra, i gdzieś uciekamy, gdzieś się chowamy, jeszcze nie wiem gdzie, tra la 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 la. Dobra, dobra, uciekam, uciekam, ha, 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 ha. Gdzie by wam się tutaj skitrać? Uhuhu, może skitram się, ups, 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 może skitram się tu, co, co tym powiecie widzowie? Ja myślę, żebym się tutaj mogła skitrać, tylko że teraz tak, świateł nie zapalam żadnych i będę stać tak bokiem. I to będzie dla mnie dobre miejsce właśnie do chowańca. Więc ja jestem, moi drodzy, już gotowa. Biorę sobie stoper, no i jestem tutaj schowana. I teraz biorę zegar, czas, start, a wy na pewno będziecie już mnie szukać. Hej, o, siemanderko, chowany, hej Bella, co robimy chowany? Dajcie się Belli schować. Tak, chowany. Pierwsza runda. Myślę, że mogę im napisać, bo jestem naprawdę gdzieś daleko, więc liczę na to, że, słuchajcie, oni mnie tu prędko nie znajdą i nie zobaczą tego czatu, który jest nad moją głową. Nie! Ona oszukuje, ona mnie widzi. Ja wam się przyznam, że ja się tu chowam, gdzie ja już się wcześniej chowałam. I ja widzę, że tam jest jakaś fanka. Dobra, zniknęła. Czy ona mnie nie widziała i miałam jakiegoś farta? Gdzieś się tepła. Muszę obczaić. Bella w mieście czy w budynku? Bella będzie za każdym razem wychodzić? Tak, będę za każdym razem wychodzić, bo mi też jest łatwiej tak y, zmieniać swoje miejsce.
I wpadaj do mnie, dam ci pomysły na odcinki, dobra, dzięki. I słuchajcie, y, też dzięki temu nowe osoby mogą tutaj dołączyć do mnie, wiecie. Bo na pewno też jakieś osoby czekają w kolejkach. Więc tak to wygląda, moi drodzy. Patrzymy, patrzymy. Hej, Bella, gram piąty raz. Belka na ser? He? Wie, na ser wie. Dobra. Ej, nie wierzę. Tam była jakaś fanka, ale może ona się typała do wakantu. Dlatego tam była. A może to zresztą nie fanka. Czas wam, słuchajcie, leci, a wy mnie nie szukacie. Zostało półtorej minuty. Napiszę już im to, ale widzę, że ludzie tam szukają, bo zobaczcie tam. Tam e, latają jakieś y, ludziki, więc y, nieźle. Belka, pozdrowisz Epic Kotki. Pozdrawiam, pozdrawiam. Gdyby ktoś tutaj był, to już by na przykład podszedł teraz do mnie, bo ja miejsca swojego nie, znala- nie zmieniłam, więc szukajcie mnie, tak jest. Mam odpalony wasz czat
Uh-oh.
i słuchajcie. Ej, to w ogóle nie ja! Jakiś w ogóle, słuchajcie, ktoś za mnie się podszywa, serio? Ma taką samą nazwę i nie jestem w żadnym chowa- w szpitalu, bo to nie ja piszę.
Huh?
Oh my god, co ja mam tutaj napisać? No dobra, słuchajcie, napisałam, że nigdy bym im nie napisała, że jestem w szpitalu, bo przecież to byłby strzał w kolano, to byłoby za łatwe. Tak jak ostatnio się zastanawiałam, czy na przykład im pisać, że słuchajcie, dziś się chowam tylko w szpitalu. Teraz wiem, że nie mogę tak pisać, bo to będzie naprawdę turbo za łatwo. A tu ktoś perfidnie się, słuchajcie, pode mnie, o widzicie, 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 a teraz nagle tak. Ktoś o takim niku napisał, yy, że kochanie, chowam się w szpitalu. Nie napisałabym tak? Nie zdradziłabym, gdzie jestem. I jak napisałam, że nieźle, że się pode mnie podszywasz, nigdy bym nie powiedziała, gdzie się chowam. I napisałam, ja mam premium, widzowie, widzicie? Ja mam taką nazwę, ale ja jestem premium, a ten, ta podszywaczka nie ma. <laughs> A ta podszywaczka nie ma premium.
Huh?
O, dobra, mamy hejterkę na serwie. Mega, tęskniłam. Kochani, dziś nagrywam chowane w szkole, a jednak zmiana. I słuchajcie, ogólnie to lecę na hajs, jest tutaj napisane. O, uwaga, widzowie już ją wyjaśniają. Bella wyszła ze szpitala, no nie. O, byłam w szpitalu. Widzowie, w ogóle nie zwracajcie na tą Kitty Bellę, słuchajcie, bez premium. Bo to jest podszywaczka, słuchajcie, mówię wam. Dobra, napisałam. Kitty Bella o takim samym niku jak ja, to podszywaczka. Zobaczcie, że ona nie ma premium. A, to nieźle, to nieźle. Także słuchajcie, o i nawet tak, napisała, znalazła mnie Laila, a Laila pisze, nie, to nie ty, widzicie, widzicie, niestety zostałaś zdemaskowana.
Uh-oh.
Ale cieszę się, bo było to coś innego, coś śmiesznego, słuchajcie. Ale no słuchajcie, wygrałam jeden zero dla mnie. Lecimy do kolejnego. O, kochani, to jakaś podszywaczka z premium iks de.
Nie wierzę w tego, nie wierzę. Robię, słuchajcie, zdjęcie. Robię zdjęcie i uwaga. I to leci na Instagrama. I to leci, nie ufajcie jej, i to leci na Instagrama. To było bardzo zabawne, a my teraz jesteśmy już w drugiej rundce i słuchajcie, znowu jakoś tutaj biegnę i lecę na drogę właśnie, biorę autko, no i teraz, noż kurde, wejdź za tą kierownicę. I teraz słuchajcie, lecę też w takie miejsce, gdzie byłam poprzednio, więc lecimy do przodu, jeszcze Belka byś przyspieszyła, a nie... Jedziemy, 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 Belka, spokojnie jedziesz, dajesz radę, bo ja wcześniej się schowałam właśnie za tym budynkiem, za tym takim domkiem na kempingu. Poczekajcie. Dobra, dobra, stop, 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 stop. Okej. Myślę, że mogę tak tutaj stać i będę mogła jeszcze obczajać kamerę. Dobra, jestem gotowa. Czas, start, okej. No i teraz lecimy. Więc zobaczymy, czy będzie teraz też moja podszywaczka. Chyba że nie znajdzie mnie na serwie. Może jej się nie uda, to wtedy jej nie będzie. Ale może na trzeciej rundce będzie. To też zobaczymy, słuchajcie. Jestem bardzo, bardzo ciekawa. A to jest chowany tylko w samochodzie. Więc dziękuję bardzo. Wy też, widzowie, piszcie swoje e, komentarze, swoje propozycje pod tym filmem. Na pewno coś wybiorę i to wasz komentarz na filmie się pojawi. Pozdrowisz Maję, pozdrowisz drugą Maję, trzecią Maję, Bartosza i Nadię, proszę. Pozdrawiam Maję, drugą Maję, trzecią Maję, Bar- Bartosza i Nadię. Maja to bardzo takie popularne imię. Epic Kotki pozdrawiam oczywiście i minuta pięćdziesiąt.
A few moments later.
dwa trzydzieści. Moi drodzy, czas wam mija. Co się z wami dzieje? Czy będzie trzy zero? Uwaga! Czy będzie trzydzieści trzy? Może nie. trzy zero? Tak mi się wydaje, że może być trzy zero. Patrycja, pozdrawiam i pozdrawiam też twoją siostrę. Pozdrawiam serdecznie. Słuchajcie. Czy ktoś tu za mną jest? Nie ma. Dobra, uwaga. Tu nie ma. Tu nie ma nikogo. Nie macie normalnie szans. A koniec czasu już. Trzy minuty. Wygrałam. X D. X D. Koniec. Lecimy do kolejnej, słuchajcie, rundeczki. I mamy trzecią rundę przed sobą i zobaczymy, czy tak jak wtedy uda mi się wygrać grę na trzy zero. To się wszystko okaże. Teraz lecę tu, lecę tu, lecę tu, Belka, Belka, szybciej! Szybciej biegnij! Oh my god! Schowaj się tu. Widzowie, wiecie gdzie ja y, chcę się teraz schować? Patrzcie. Biorę auto, no nie? I zobaczcie. Tylko bym wsiadła za kierownicę, byłoby super. Uwaga.
I muszę uciec na moje miejsce. O nie, Karcia dołączyła. Najgorzej. Najgorzej, bo ona mnie znajdzie. Czuję się zagrożona. Chcę wjechać tu. Dobra, podjadę jeszcze. Okej. I tak też wtedy się schowałam na trzeciej rundce i słuchajcie, one mnie nie znalazły. Dziewczyny mnie nie znalazły. Co najdalej to biegały właśnie tam. Tam biegały i mnie nie widziały. Ja się tutaj podnosiłam, obniżałam, słuchajcie, i... I tak mnie nie widziały. A, i jeszcze w pewnym momencie, nie wiem, czy to Johan nie była. Słuchajcie, tutaj ktoś biegł. Tu. I też mnie nie widział. Więc ja tak tutaj będę, zobaczymy. To jest ogólnie najłatwiejsze y, miejsce ze wszystkich miejsc w dzisiejszym odcinku. Najłatwiejsze dla Was, słuchajcie. Em, najtrudniejsze dla mnie, żeby przetrwać, bo wydaje mi się, że Wam będzie mnie łatwo znaleźć, czas start w ogóle. Bo słuchajcie, o o, o o. Bardzo to jest podejrzane, że ona poleciała akurat tam. Ho, szukają mnie po sekretach. Znajdzie mnie na bank. Okej, poleciała tam. Poleciała tam do agencji. Zobaczymy, słuchajcie. No cóż, minuta jeszcze nie minęła, e, więc y, czuję się zagrożona ogólnie. Może te auto się tutaj tak na tym kanale nie rzuca w oczy. Może mnie nie zobaczy. Może pojedzie tam dalej. Tak, poleciała daleko. Dobrze, dobrze, dobrze. Jest git, jest git. Bo słuchajcie, ja tutaj tak na takim kanale tutaj jestem autem u mechanika i mnie nikt nie zobaczył. Także nieźle, słuchajcie, ej, nieźle, nieźle. Minutka zaraz minie. Troszeczkę później odpaliłam nagrywanie, ale to tylko tam kilka sekund bądź kilkanaście, więc już nie będę taka drobiazgowa. pięćdziesiąt pięć sekund i jeszcze mnie nie widzicie. Dobra, widzowie chodzą i mnie szukają, słuchajcie. Pozdro Epic Kotki, już było! Już było! Powiedz, kiedy start? No przecież już dawno. Pozdrawiam Clowni Official. A ja też dość obiecałaś, <laughs> masz przerąbane. To moje marzenie. Pozdro princesy oczywiście. Pozdro. Kittybella, gdzie jesteś? Halo, halo, Skubana dobrze się schowała. Kitty Anielka mnie szuka i mówi, że mnie nie może znaleźć, że dobrze się schowałam. Okej, tam się ktoś zespałnił. Ja odsunę sobie kamerę, żeby tak zobaczyć, gdzie oni są mniej więcej. I w ogóle tutaj to oni tak nie lecą za bardzo, wiecie? No skupiają się właśnie na centrum. No wcale się nie dziwię. Wcale się, widzowie, nie dziwię. Więc y, patrzę, o dobra, tutaj jeżdżą sobie rowerami, proszę bardzo, żeby było szybciej. No nieźle, nieźle. No dobrze, prawie dwie minuty. O, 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 są w grocery, zbliżają się, jadą już tu. O, o, robi się niebezpiecznie, bo już jest cieplej, słuchajcie, już się zbliżają do mnie. Graliście w taką grę ciepło zimno, to już teraz jest cieplej, bo jesteście bliżej. Dwie minuty, słuchajcie, dwa dziesięć, uwaga. Oby to przetrwać, oby to przetrwać.
dwa piętnaście. Oh my god, teraz już będzie się to dla mnie ciągnęło w wieczność. Mówię wam, bo jak już jest stres przy czymś tu... Może do przodu bardziej podjadę. O, o, dobra, dobra. Jest zielony kot. Dawno cię nie było. Dobra, podjechałam, żeby się nieco skitrać, ale pewnie dużo się nie skitrałam. Chociaż ten zielony kot, słuchajcie, wyjechał jakoś stąd i mnie nie widział. Nieźle. Ja mam pogaszone światło i tak dalej, więc też jest może łatwiej. dwa czterdzieści pięć w tym momencie. Uwaga, dziesięć sekund zostanie, to odliczam. I dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Koniec! Koniec czasu! Juhu! trzy, ale słabo widzowie. trzy zero. Juhu! Wjeżdżam Panamerą. X D, X D widzowie, X D, przegraliście. Oliwka mówi kurde, no oczywiście, że kurde. Przegraliście widzowie. Jadę, jadę się z wami przywitać. To był chowany, ale tylko w aucie. Pip, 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 pip. Eee, oż ty kurde, kto we mnie wjechał? Kto tu we mnie wjechał? Tak nie może być. Eee, to jestem ja, to jestem ja w aucie. Halo widzowie, widzicie mnie? Czy jeszcze mnie nie widzicie? Hello, to był tylko chowaniec w aucie. Nieźle, co nie? Haha, nie udało wam się. To było trudne. Było to trochę dla mnie trudne, ale wy się tym bardziej tego nie spodziewaliście, więc nikt mnie nie znalazł. Ale dziękuję wam bardzo za udział w odcinku. Zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie też kanał i zaznaczcie dzwoneczek, aby być na bieżąco oraz wpadajcie na bellastaj kropka p l. A ja się z wami żegnam. Pa, pa!